Postępuj z nami według swojej łagodności i według wielkiego swego miłosierdzia.
Pamiętaj o nas, miłosierny Panie. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Pamiętaj o mnie w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie. Dobry jest Pan i prawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy pokornych dróg swoich. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie.